Tak, zamieniłam płatną platformę na zupełnie darmową akademię. I nie dlatego, że płatna była zła, czy coś w tym stylu, czy nie działała. Nie, po prostu dlatego, że jeżeli mogę mieć to samo za darmo, za co płacę już w sumie niemałe pieniądze za dostęp miesięczny, to po prostu wolę <laughs> wybrać oczywiście tą darmową opcję. I Ty też teraz masz właśnie taki wybór. Możesz wybrać sobie, czy chcesz zapłacić za edukację i uczyć się tego właśnie poświęcając ten swój kapitał do platformy edukacyjnej. Tam wszystko jest oczywiście sprawdzone i tak dalej. Nie będę mówić żadnych złych słów na platformy edukacyjne, bo naprawdę fajnie uczą, ale właśnie jest to bardziej dla takich osób, które jednak tą kasę mają, żeby ją wyłożyć na start, co nie? A jeżeli nie masz tej kasy, to teraz masz właśnie wybór, możesz zapisać się do darmowej akademii, która nauczy Cię wszystkiego tego samego, co nauczyłbyś się w płatnej platformie. Z tą różnicą, że kapitał, który wpłacałbyś na dostęp do akademii płatnej, możesz sobie po prostu odłożyć jako kapitał do tradowania. Czyli te przykładowo 300 dolarów możesz sobie już przelać na swoje konto tradingowe i po prostu je dalej pomnażać, zamiast płacić miesięczną subskrypcję, bo tyle właśnie kosztują płatne platformy. Rok temu, kiedy ja zaczynałam uczyć się tradingu, jeszcze nie było czegoś takiego jak darmowa akademia tradingowa, dlatego ja zapłaciłam za tą edukację i płaciłam do tej pory praktycznie, ale właśnie niedawno ona powstała, właśnie ta darmowa akademia, o której mówię. I Ty teraz masz taki wybór, możesz się nauczyć tradingu od podstaw właśnie za darmo. Tak w skrócie, czym jest trading, to jest nic innego jak zarabianie na rynkach finansowych poprzez kupowanie lub sprzedawanie różnych instrumentów finansowych, takich jak akcje, kryptowaluty, waluty czy jakieś surowce w celu uzyskania zysku. I możesz zarówno zarabiać na wzrostach, jak i spadkach cen tych instrumentów finansowych. Idę stąd, bo siadłam w mrowisku. Także wracając do tego, co mówiłam wcześniej, jeżeli chciałbyś lub chciałabyś nauczyć się tradingu od podstaw do zaawansowanego tradera, możesz to zrobić za darmo. Odezwij się tylko do mnie na tej drugiej platformie pod tą nazwą, żeby uzyskać więcej informacji, lub po prostu skorzystaj sobie. Wrzuciłam taki specjalny link do takiego szybkiego poradnika, jak do tej akademii dołączyć. Możesz to zrobić po prostu bezpośrednio klikając w ten link.